Dzień dobry, Jan Piński. Witam na kanale Historia i zapraszam na fascynującą historię o 145. rocznicy powstania polskiego, które nie wybuchło. Powstania lipcowego, które było już zaplanowane, przygotowane, a jednak Polacy w ostatniej chwili zorientowali się, że mają być bronią w rękach Anglików i pieniądze zwrócili, powstania nie wywołali. Żeby było jeszcze śmieszniej, to w całej sprawie pojawia się obraz Jana Matejki, słynny obraz znany każdemu Polakowi, Bitwa pod Grunwaldem, którą wówczas kończył malować Jan Matejko. I uwaga, sponsorzy tego obrazu wycofali się w ostatniej chwili. Wiele wskazuje na to, że ów obraz miał być taką formą promocji narodowego zrywu. W ogóle zagadką pozostaje, dlaczego Austria, kraj bądź co bądź germański, pozwolił na Matejce na malowanie takiego obrazu, no, w swoim wydźwięku jednoznacznego. Polityka Austriaków wobec Polaków była najbardziej przyjazną spośród zaborców. Polacy odgrywali w rolę w monarchii austro-węgierskiej czołowe role. Byli premierami, ministrami, czołowymi wojskowymi. Ewidentnie cesarz Franciszek rozważał granie kartą polską zarówno przeciwko Prusom, jak i Rosji. Trzeba pamiętać, że rok 1877 był rokiem dekady od, nieco ponad dekady od porażki bolesnej Austriaków w wojnie z Prusami, wojnie, która położyła kres marzeniom Austriaków o byciu krajem, który będzie jednoczył Niemców. Ale wróćmy do naszego powstania. Lipiec 1877 roku. Dlaczego powstanie nie wybucha? 24 kwietnia tegoż roku Rosja wypowiedziała wojnę Turcji, sojusznikowi Wielkiej Brytanii, i zaczęła niemiłosiernie Turków lać. Inwestycje angielskie w Turcji były zagrożone.
Rolę tego, który miał podpalić Polaków do samobójczego zrywu, powierzono księciu Adamowi Stanisławowi Sapiesze. W lipcu 1877 roku powstał nawet rząd narodowy w Wiedniu, a jednak do wybuchu powstania nie doszło. Ciekawe, że jednym z istotnych powodów były pielgrzymki masowe do Gietrzwałdu na terenie ówczesnych Prus, gdzie 13-letniej Justynie Szafryńskiej i 12-letniej Barbarze Samulowskiej objawić się miała Matka Boska. To notabene powoduje, że Grzegorz Braun, znany obecnie bardziej polityk niż, ale też ceniony publicysta historyczny, zwraca uwagę, że jego zdaniem doszło tu do boskiej interwencji, która powstrzymała Polaków przed samobójczym zrywem. Ja raczej się będę trzymał twardych faktów, a te weryfikowalne rzeczywiście każą widzieć ów pielgrzymkowy zryw jako jeden ze sprzyjających czynników, który odwiódł Polaków od samobójczego powstania. Powstania, po którym, mówiąc językiem młodzieżowym, nie byłoby już czego z Polski zbierać. Aby w ogóle zrozumieć, dlaczego Imperium Brytyjskie nie chciało niepodległej Polski, trzeba spojrzeć na sytuację geopolityczną. Brytyjczycy chcieli mieć na kontynencie równowagę. To oznaczało, że żadne państwo miało nie być w stanie podporządkować sobie innych. Takie aspiracje miała Francja Napoleona, która w pewnym momencie była kluczowym wrogiem Wielkiej Brytanii pod koniec XVIII i na początku XIX wieku. Ale gdy Francja osłaba, o rolę hegemona starały się Niemcy, które zjednoczyły Prusy. No i takim lekarstwem na te ambicje niemieckie, aby to świeżo zjednoczone cesarstwo zaczęło dominować w Europie, była Rosja. Ta z kolei konkurowała z Brytyjczykami o wpływy w Azji, ale również miała na pieńku z Turcją. Kolejni carowie rosyjscy marzyli o tym, aby odbić stolicę, jedną ze stolic dawnego Cesarstwa Rzymskiego, później wschodniorzymskiego, czyli Konstantynopol, który w 1453 roku przeszedł pod władzę Turków. I to właśnie Polacy i sprawa polska miała być sposobem dla Anglików na odciągnięcie Rosjan od Turcji.
To była taka klasyczna kombinacja operacyjna. Wielką rolę odegrał w niej angielski szpieg Henry Munro Butler Johnston, formalnie brytyjski parlamentarzysta. To on dał 10 tysięcy funtów, ogromną kwotę wówczas, Adamowi Sapiesze na zorganizowanie powstania. Chciał tego powstania jak najszybciej, latem. Na Węgrzech miał być sformułowany legion z polskich i węgierskich najemników. Następnie mieli oni zostać przerzuceni do Rumunii, gdzie mieli wysadzać linie kolejowe, no i generalnie blokować transport zaopatrzenia dla wojsk rosyjskich. I tutaj dygresja dla amatorów, fanów historii, skojarzenia ze słynną operacją Wachlarz z II wojny światowej, gdzie Polska, płacąc ogromną daninę krwi, sabotowała niemiecki wysiłek przeciwko Rosji sowieckiej, czyli krótko mówiąc, wspierała jednego swojego okupanta przeciwko drugiemu, są jak najbardziej na miejscu. Do dzisiaj trudno wyjaśnić, w czym okupant sowiecki wydawał się być Polakom lepszy niż okupant niemiecki. Bo doświadczenie z lat 1939-41 bynajmniej wcale nie wskazywało na mniejsze natężenie terroru i mniejszą liczbę ofiar w tak zwanej strefie sowieckiej. W każdym razie do przekazania pieniędzy na powstanie doszło w czerwcu 1877 roku. Była ona formalnie pożyczką, jak większość brytyjskich, angielskich prowokacji. Ja tylko przypomnę, że Anglicy po wojnie potrącili sobie z polskiego złota, którego byli depozytariuszami, w którym to polskie złoto było przechowywane, pieniądze, które dali Polakom, znaczy w formie sprzętu, który, uwaga, został użyty do obrony Wielkiej Brytanii w słynnej bitwie po Anglii. Nawet za to nam policzyli. Wśród konspiratorów pojawia się nazwisko Aleksandra Zwierzchowskiego, urodzonego około 1845 roku. Wiemy o tym, że był on rosyjskim prowokatorem, który pod koniec powstania styczniowego, podszywając się pod członka nieistniejącego rządu narodowego, Działał jako rosyjski prowokator. Wiemy o tym z pamiętników Władysława Daniłowskiego, którego ściągnął do Polski z Paryża i oddał w ręce carskiej policji. Zwierzchowski, wówczas jeszcze nie zdemaskowany, działał jako rosyjski agent na dworze tureckim. Jeszcze innym szpiegiem, który brał udział w tej operacji samobójczego powstania, był bardzo wówczas popularny pisarz Zygmunt Kaczkowski. To, że Państwo o nim nie słyszycie, to nie dlatego, że jego utwory były gorsze niż tych, których zapamiętaliśmy, którzy są popularni także dzisiaj. To dlatego, że w 1920 roku, kiedy zaczęto publikować archiwa przez chwilę, dowiedzieliśmy się, że był właśnie tajnym agentem austriackiej policji o pseudonimie Heubauer, czyli Kosiarz. I to on w 1863 roku sprzedał całą galicyjską konspirację niepodległościową. I uwaga, Kaczkowski również był agentem Francuzów. Otrzymał nawet Legię Honorową za pomoc, jakiej udzielił cesarstwu. No, wówczas powiedzmy państwu francuskiemu, bo to cesarstwo upadło po przegranej wojnie z Niemcami. Tutaj trudno przypuszczać, czy był po prostu najemnikiem, czy był szpiegiem w tej sprawie. W każdym razie człowiekiem, który dla tych ludzi pracował i zorganizował Legion, był niejaki Artur Bey, prawdziwe nazwisko Zimmermann, pochodzący z Wołynia oficer powstania węgierskiego. I to też jest ciekawostka, wielu Polaków po powstaniu styczniowym przeszło na islam w Turcji i robiło na dworze sułtana kariery. Udało mu się jednak zwerbować tylko 200 ochotników. Legion ten miał własny sztandar. To było na czerwonym polu półksiężyc, gwiazda i orzeł biały. Walczył już na froncie od czerwca 1877 roku, ale jednak z uwagi na swoją szczupłość jako część wojsk tureckich. Nie odegrał roli, podobnie jak 44 Polaków, których wysłano do Azji, aby pomagali werbować dezerterów z armii rosyjskiej. Prusacy byli bardzo mocno przygotowani i zdeterminowani, aby zaatakować Rosję. Nie tylko dlatego, że okazja była idealna, bo rosyjskie wojska były zaangażowane w wojnę z Turcją, ale przede wszystkim chodziło o to, aby poprawić fatalną granicę z punktu widzenia obrony.
I Rosjanie spodziewali się tego. Zdawali sobie sprawę z tego zagrożenia, dlatego utworzyli dwa nowe korpusy armijne w siedzibie Wilno i Grodno. W tej całej zabawie o mały włos pierwsza wojna światowa po prostu nie zaczęła się 40 lat wcześniej, bo było to ledwo 10 lat, ale jednak już wtedy Francja myślała o odebraniu Alzacji i Lotaryngii i czekała, aby uderzyć na Niemcy. I to jeszcze mówię, nie minęło 10 lat od porażki Francuzów, ale oni byli już gotowi. To było 6 lat wcześniej ledwo, ta przegrana wojna. I tylko czekali po prostu, żeby jak Prusy zaatakują Rosję, no to oni chcieli zaatakować i próbować odebrać Alzację i Lotaryngię. Dlaczego jeszcze przed końcem 1877 roku książę Adam Sapieha oddał Johnstonowi pożyczone pieniądze, pożyczone 10 tysięcy funtów szterlingów? To jest tajemnica. To jest być może rola takich ludzi, którzy się nie zapisują w historii. Jest bardzo zabawne, że ten oprzytomnienie Sapiehy, oprzytomnieniu Sapiehy towarzyszyło mu takie złośliwe stwierdzenie, gdzie powiedział, że jak Brytyjczycy dadzą swój korpus 50 tysięcy żołnierzy, to on jednak zorganizuje to powstanie. Ale oczywiście propozycja Sapiehy pozostała bez odpowiedzi. Drodzy Państwo, ta historia jest fascynująca dlatego, że jest mało znana. Polaków nie udało się sprowokować. Powstanie krwawe, bezsensowne, do którego nie byliśmy przygotowani, które spowodowałoby masakryczne represje, pozbawiło Polaków jeszcze tych resztek majątku, danina krwi, kolejne represje. I to też pokazuje, że te wszystkie powstania tak czczone, one były i są bezsensowne. Powstania się robi wtedy, kiedy się je wygrywa, jak na przykład w 1918 roku, kiedy Polacy dokonali powstania przeciwko Prusakom. To było dobre powstanie, zwycięskie powstanie, a jednak jest dzisiaj mniej znane wielkopolskie niż te wszystkie przegrane z XIX wieku. Kompletnie bezsensowne, jak chociażby to styczniowe, które nawet nie miało cienia szansy powodzenia. Powstanie lipcowe 1877 roku to było takie próba Anglików namówienia nas do samobójstwa. Wytłumaczyłem dlaczego.
Anglicy chcieli, pragnęli trupa Polski, trupa, który co jakiś czas będzie próbował wstawać i będzie dostarczał zajęcia Rosjanom i Prusakom, czyli Niemcom już wtedy, którzy zjednoczyli cesarstwo. Tym razem prowokacja okazała się nieudana, ale warto wyciągać z tego wnioski. Szanowni Państwo, polecam sobie, pozwolę sobie polecić na koniec magazyn Historia bez cenzury, aktualny numer w kiosku, a w nim tekst, piąta kolumna Putina, mój materiał dotyczący Rosjan, którzy mieszkają poza Rosją po rozpadzie Związku Sowieckiego, gdzie są, w jaki sposób Rosjanie kolonizowali podbite tereny, w jaki sposób dzisiaj może Rosja wykorzystywać i wykorzystuje te fakty. To wszystko w najnowszej historii bez cenzury. Dziękuję.